Cześć i czołem wszystkim, jestem Veda i miałem nagrać Amnezję. No i ją nagram. Tylko trochę później. Prawdopodobnie pierwszy odcinek może będzie bardziej w poniedziałek albo we wtorek i jakoś w tygodniu.
Leave it to me.
Dlaczego? No więc tak, jak niektórzy pewnie wiedzą, na angielskim kanale mam odcinki, mam 9 odcinków w sumie już nagranych. I to były odcinki nagrane, zanim mi padł mikrofon, który miałem wcześniej, Blue Yeti. Teraz mam Elgato Wave 3, który przyszedł mi wczoraj i no nie miałem okazji go ustawić i dopiero dzisiaj go sobie ustawiłem.
It's an electromonument. No wonder.
I muszę przyznać, że jestem bardzo zmęczony, bo też spędziłem całą noc na tym, żeby go ustawić.
Let me try to activate it with a bit of electro power. Stand back, sweeties.
Jednak to jest skomplikowany mikrofon, w dodatku, że ja nie mam idealnego pokoju do tego mikrofonu. Ale już będzie. Tylko ja jeszcze jutro mam pracę, a później w poniedziałek mam wolny, więc mogę sobie coś nagrać.
You've been a naughty boy.
Więc przepraszam was wszystkich za całe opóźnienie. Mógłbym spróbować dzisiaj nagrać, tylko że jestem strasznie zmęczony, jak mówiłem. Plus niestety w Irlandii świętują Halloween w ten sposób, że strzelają fajerwerkami, więc wszędzie słychać, jak napieprzają. No i to było tyle. Do usłyszenia następnym razem.